Witajcie smakosze! Dzisiaj kolejny przepis na duszone żeberka. Tym razem będą to żeberka musztardowe z papryką i selerem naciowym. Żeberka przed duszeniem będą marynowane. Na marynatę przygotowałam olej, ocet winny, sos sojowy, musztardę, mączkę ziemniaczaną, kieliszek wódki, rozmaryn, czosnek oraz miód. Przed włożeniem do marynaty żeberka wyporcjuję i oprószę solą i pieprzem. Żeberka będę podsmażać na domowym smalcu, a potem dusić z dodatkiem bulionu warzywnego. Wszystkie składniki oraz ich proporcje oraz jak takie żeberka dusić podaję w opisie pod filmikiem. Zaczynam od przygotowania rozmarynu. Listki obrywam. Rozmaryn ma bardzo fajny zapach, taki sosnowy, leśny. I listki rozmarynu bardzo drobno posiekam. I rozmaryn wrzucam do miski, w której będę marynować żeberka. Do tej samej miski przeciskam przez praskę czosnek. Do rozmarynu i czosnku dodaję teraz 3 łyżki oleju, 3 łyżki octu winnego, 3 łyżki sosu sojowego, mniej więcej 30 ml wódki. Dodaję też 3 łyżki miodu. No, te łyżki są dosyć spore, więc daję takie dwie czubate. Oraz 5 łyżek musztardy francuskiej. Do tego mączkę ziemniaczaną, mniej więcej 1 łyżkę i wszystko dokładnie mieszam. Marynatę teraz odstawiam, a zajmę się porcjowaniem żeberek. Żeberka umyłam, osuszyłam i teraz podzielę je na nieduże kawałki.
Mięso oprószę teraz solą i pieprzem z obydwu stron. I tak przygotowane żeberka teraz przełożę do marynaty. Po włożeniu do marynaty żeberka włożę do lodówki na około 2 godziny. W międzyczasie będę je w tej marynacie przewracać. W międzyczasie, gdy żeberka się marynują, przygotuję warzywa. Seler naciowy pokroję w kostkę. Wrzucam go do miski. Użyję połowę czerwonej papryki i połowę zielonej. Paprykę oczyszczam z gniazd nasiennych. To samo z zieloną papryką. Paprykę tak samo jak seler naciowy pokroję w drobną kostkę. I paprykę dorzucam do selera. I na koniec pokroję w kostkę cebulę. Cebula nie musi być drobno pokrojona. Na patelnię wrzucam smalec, mniej więcej 2 łyżki i czekam, aż smalec się bardzo dobrze rozgrzeje. Smalec zaczyna dymić, więc teraz wkładam kawałki żeberek.
I będę te żeberka obsmażać na rumiano z obydwu stron. I teraz tak samo drugą stronę będę podsmażać, żeby się ładnie zrumieniły. Obsmażone żeberka przekładam teraz do garnka. Na tę samą patelnię wrzucam cebulę. I teraz cebulę będę podsmażać do zrumienienia. Cebula się zrumieniła, przerzucam ją do garnka z żeberkami. Garnek przestawiam na palnik, podlewam bulionem. Do żeberek dolewam także resztę marynaty. I teraz, gdy bulion się zagotuje, zmniejszę grzanie i będę dusić te żeberka do miękkości. Na pół godziny przed końcem duszenia dodam seler naciowy i paprykę. Żeberka duszą się już ponad godzinę. No, już są mięciutkie. Więc teraz dodam warzywa, paprykę i seler naciowy. Jeszcze chwilę się wszystko razem podusi, aż papryka zmięknie, ale ma pozostać jeszcze chrupka. I wtedy będzie można nasze żeberka podawać. Po 20 minutach żeberka są już tak mięciutkie, że się prawie rozpadają. Sprawdzam miękkość papryki. Jest idealna, miękka, ale skórka jeszcze od niej nie odchodzi, a smakuje naprawdę przepysznie. Najlepiej smakują takie żeberka z młodymi ziemniaczkami z wody, posypane zieleniną. Zaraz będzie można je podawać. Duszone żeberka zawsze są pyszne. Zamarynowanie mięsa w musztardzie francuskiej i occie winnym, a potem odpowiednio długo duszone sprawiło, że żeberka są mięciutkie i łatwo odchodzą od kości.
Pyszności! Żeberka są naprawdę super, a sos warzywny z papryki i selera, w którym się dusiły, są idealnym dodatkiem smakowym. Pycha! Wszystkim smakoszom gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego!